Witamy, witamy! No, wszystkich lecimy z dwoma kostkami. Kurczę, poczekajcie, światło. Od Lonestar, setkami. Ja je kiedyś nagrywałem, tylko inne. Teraz przyszły też inne. Jest już ich cztery, każdy rodzaj jest inny. Tu jest tak, brokat green peony, tak? Tak.
No.
dwadzieścia milimetrów, sto strzałów, tak jak powiedziałem. A druga jest brokat blue peony, czyli zielona i niebieska będzie. I też dwadzieścia milimetrów, sto strzałów. Słupuś se tam idzie ustawić. Tylko krzycz słupek, czy niebieska, czy zielona, żebyśmy wiedzieli, nie? No. No i dobra, i teraz poczekamy na Supusia, żeby ustawił. Zobaczymy. Te dwie, które strzelałem w tamtym roku bodajże, to by na pewno nie w dwa tysiące dwudziestym czwartym, tylko dwa tysiące dwudziestym trzecim w grudniu. To były strzelane dwie setki i wypadły fajnie. Fajnie wypadły. Tamte strzelały na początku tak pyk, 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 a później seriami. Du, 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 du. No fajne były.
Zielona.
Zielona, dawaj. Od Lonestar. Zielone kuleczki ma na końcu. No i to jest, że nie ma finału, nie? Ale tamte też nie miały, ale fajna setka.
Fajna.
Fajna setka.
Fajna.
Oczywiście wy macie swoje zdanie. Ale naprawdę, uwierzcie, fajna, fajna. Nie wiem, czy te zielone końcóweczki mi nagrało kuleczki, nie? Ale, ale, ale było ich sporo. I w ogóle jak na dwadzieścia milimetrów, no to nie ma lipy, nie? Nie ma lipy. Lecimy teraz niebieską. Zobaczymy. Dawaj niebieską. Cenę oczywiście musicie w sklepie sprawdzić. Na stronie. No i tu niebieskie końcóweczki są.
O! I też finału nie ma. No ta mi się spodobała bardziej, bo wcześniej, wcześniej zaczęła, nie?
Mi też, bardziej dynamiczna. Tak.
Wcześniej zaczęła. Wcześniej zaczęła tymi seriami ten, ale fajna, fajna, dwudziestka?
Niebieska lepsza. No.
Setunia? Aż miło. Już trzeba, <clears throat> już trzeba do wiedźm dzwonić, żeby no, no.
Fajne do pokazu.
<laughs> Odłożyły na Sylwestra. <laughs> Dobra, pozdrawiamy was wszystkich. My nagrywamy dalej. Heja, cześć.